W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o tym, jak dbać o oczy, a moim gościem jest okulista doktor Piotr Fryczkowski. Tak?
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie, bo takie trochę podchwytliwe, bo oko jest jednym z niewielu narządów, których nie można przeszczepić. Dlaczego? Może nam pan doktor przybliży trochę, jak działa ludzkie oko.
To jest bardzo dobre pytanie, dlatego że wielu osobom wydaje się, że oko jest jakimś oddzielnym narządem, który można wyjąć z głowy, położyć na stole i będzie ono widziało. Żeby oko widziało, muszą być spełnione trzy rzeczy. Musi dochodzić krew, czyli musi mieć sprawny ktoś układ krążenia i serce. Drugie, sprawny mózg, który będzie w jakiś sposób przetwarzał obrazy. I trzecie, musi być zdrowe oko. Jeżeli którakolwiek z tych całości jest zaburzona, wtedy źle widzimy. Dla przykładu osoba z chorobą serca, która będzie miała arytmię i ta, to serce będzie raz tłoczyło krew do głowy, a raz nie tłoczyło, będzie widziała różnie, czyli będą dni, w których będzie dobre widzenie i będą dni, w których będzie słabe widzenie, dlatego że krew, tak jak benzyna, nie będzie poruszała oka. To samo dotyczy mózgu, czyli na przykład osoba, która będzie miała wylew krwi do mózgu i jakieś no na przykład nowotworowe problemy, również wskutek uszkodzenia mózgu jej widzenie nie będzie dobre.
Teraz żyjemy ogólnie w takich trudnych czasach dla naszych oczu, bo dużo czasu patrzymy się w komputer. I pytanie, czy możemy jakoś wspomóc swoje oczy w tych trudnych czasach?
Czasy zawsze są trudne i zawsze <laughs> ludzie musieli czegoś wypatrywać. Natomiast zmieniło się to, co to czego wypatrujemy. Innymi słowy, w dawnych czasach wypatrywaliśmy niebezpieczeństwa. Czyli z dalekiej odległości musieliśmy zauważyć wroga, który zbliża się do naszego osiedla. Czy też na polowaniu zobaczyć, gdzie tam jakieś zwierzę jest, żeby je upolować. Natomiast widzenie z bliska w większości nam nie było w ogóle potrzebne. Może kobiety używały częściej z bliska, no jako że tradycyjnie uważa się, że zajmowały się zbieraniem, przygotowywaniem posiłków i y, obsługą dzieci, co wymagało jakiejś bliskiej odległości działania, na wyciągnięcie ręki konkretnie. Y, natomiast no, obecnie zmieniło się podejście do wszystkiego i potrzebujemy dużo informacji przyswajać codziennie. Z tego powodu czytamy, w większości czytamy albo na komóreczce, albo w komputerze, albo w gazecie.
To z kolei generuje napięcie. Czyli żebyśmy widzieli z bliska, oko musi mieć w środku napięte mięśnie, które odkształcają soczewkę i ta soczewka wtedy może skupić obraz na siatkówce. Czyli podczas pracy z bliska całe osiem godzin, dwanaście godzin, piętnaście godzin, nie wiem ile kto pra- pracuje, musi mieć napięte mięśnie wewnątrz oka. A nie ma takiego mięśnia w organizmie, który by mógł być napięty przez piętnaście godzin. Czy to będzie ręka, czy to będzie noga, czy to <laughs> będzie palec, nie ma takich mięśni. To jest bardzo ważne, dlatego że żeby rozluźnić mięśnie, musimy patrzeć daleko. Czyli nieważne, czy pracujemy z komputerem, czy na przykład mamy do zeszycia spódnicę i pracujemy nad nią piętnaście godzin, ściuboląc tam nitką, to ciągle jest ta sama jakby sytuacja dla oka, czyli że mamy napięte mięśnie. Rozluźniamy je, kiedy patrzymy daleko. Mniej więcej no, zakłada się, że na godzinę do półtorej godziny pracy z bliska, czyli tego napięcia wewnętrznego, pięć minut patrzenia się dalekiego wystarczy, żeby te mięśnie się rozluźniły. Czyli są to mięśnie takiego działania podobnego jak serce, które nigdy nie odpoczywa, bo musi się no, skurczyć, rozkurczać całe nasze życie od urodzenia do, do śmierci. To mięśnie wewnątrz oka jednak trochę potrzebują tego odpoczynku, ale nie aż tyle, co inne mięśnie. Czyli wystarczy, że tak jak mówię, co godzinę, półtorej godziny, trzy minuty się popatrzy daleko. Jeżeli ktoś nie ma okna w pomieszczeniu, gdzie pracuje, to wystarczy, żeby tak zasłonił sobie rękoma twarz, wyobraził sobie w, w, w głowie własnej okno i przez to okno patrzył. Również będzie rozluźniało mięśnie wewnątrz oka.
Super. W takim razie jest to całkiem proste. <laughs> Rzeczywiście nie potrzeba wstawać nawet od komputera, bo nie każdy ma taką możliwość, prawda? Więc jakby to jest dosyć istotne. A dieta? Czy możemy jakoś wspomóc swój wzrok i swoje oczy odpowiednim odżywianiem? Co powinniśmy jeść?
Dieta, no, trzeba sobie wyobrazić oko jako ogromną fabrykę chemiczną. Czyli żeby człowiek zaczął widzieć, muszą się wewnątrz oka rozpadać liczne związki chemiczne i w czasie tego rozpadu generują one impuls elektryczny. Ten impuls elektryczny przechodzi drogą nerwu wzrokowego do mózgu i wtedy widzimy. Bo językiem zrozumiałym dla mózgu jest elektryczność. Czyli mamy część jakby chemiczną, dlatego potrzebna jest dieta i właściwe zaopatrzenie oka w mikroelementy, w witaminy, zwłaszcza witaminę A, która jest podstawową witaminą dla naszego widzenia.
I y, z drugiej strony mamy dietę, która pozwala nam przesyłać i zaopatrywać dobrze w krew i w substancje budujące mózg, czyli wszystkie diety, które będą oczyszczały naczynia krwionośne, żeby nie dochodziło do miażdżycy, wszystkie diety, które zawierają kwasy trzy omega nienasycone, czyli te typowe kwasy, które w każdym podręczniku kardiologii się zaleca, żeby ktoś nie miał miażdżycy, choroby wieńcowej, są tak samo ważne dla oka. Dlatego, że oko ma nie krążenie, tylko ma mikrokrążenie, czyli proszę sobie uświadomić, że w oku naczynie krwionośne ma dziesięć mikrometrów, pięć mikrometrów, dwadzieścia mikrometrów, a duże naczynie krwionośne ma sto mikrometrów, czyli jedną dziesiątą milimetra. Czyli mówimy o takim, o takim systemie krążenia, który ma jedną setną milimetra w przekroju naczyń. Jeżeli tam dochodzi do zatkania wskutek złego właśnie odżywiania cholesterolem, tłuszczami, jakimiś złogami białkowymi, wtedy dochodzi do niedokrwienia. I znowu wracamy do początku naszej rozmowy. Jeżeli mamy niedokrwienie, czyli nie mamy zasilania w benzynę, a tą benzyną dla organizmu jest krew, nie widzimy, źle widzimy.
Czyli dbając o wzrok, musimy dbać tak naprawdę o cały organizm. A chciałabym też zapytać o suplementację, bo zakładając, że ktoś odżywia się zdrowo, czyli je właśnie kolorowo i um, mało produktów mocno przetworzonych, to czy powinien się wspomagać jakąś suplementacją, czy nie ma takiej konieczności?
W dobrze zrównoważonej diecie nie ma takiej potrzeby. Dobrze zrównoważona dieta to jest też dieta, która tak naprawdę yy, coraz bardziej rezygnuje z mięsa. To zresztą jest tendencja na całym świecie. Przecież w, w takich społecznościach myśliwsko-pasterskich mięso było od święta. Mięso się jadło raz na tydzień, czy też raz na dwa tygodnie. Podstawowym pożywieniem dla człowieka były warzywa. Warzywa, orzechy, które można było łatwo gdzieś zdobyć, nasiona różnych roślin. I teraz, no, wracając jak gdyby do korzeni, również potrzebne są nasiona, orzechy, z których uzyskujemy kwasy tłuszczowe nienasycone, czyli na przykład olej słonecznikowy, olej lniany, czyli olej wyciskany z nasiona lnu, czyli siemienia lnianego, czy też olej rydzowy. To też jest olej, który bardzo kiedyś był popularny w międzywojniu, a potem zaniknął. Nawet powiedzenie lepszy rydz niż nic jest właśnie dotyczące nie grzyba, tylko oleju rydzowego.
To jest zresztą jedyny olej w Polsce, który zawiera też kwasy sześć omega nienasycone. Czyli mamy grupę, powiedzmy, dobrych tłuszczy, tak można by było powiedzieć, czyli które są dostarczane z nasion, z orzechów, z wyciskanych, tłoczonych na zimno tych samych <laughs> nasion, czyli właśnie lnu. Mamy z, potem grupę jakby takich produktów, które dostarczą nam dużą ilość witaminy A. I tutaj, czyli na przykład tam marchewki, różne tam papryki, pomarańcze <laughs> i tak dalej, i tak dalej.
Jarmuż, szpinak.
I tutaj jest ważne to, że jak ktoś sobie przygotowuje sok wyciskany z czegoś, na przykład z marchwi, z pomarańczy, to żeby ten sok się przyswajał, trzeba dodawać odrobinę oliwy do soku, bo to są witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. Czyli pamiętać, że jak się wyciśnie tą marchewkę, czy też ją tam zmiksuje, no to kapkę oliwy. I następna grupa, czyli mamy dobre tłuszcze, mamy witaminę A, która, tak jak żeśmy powiedzieli, jest najważniejsza dla naszego widzenia. Mamy teraz następną grupę tak zwanych antyoksydantów, czyli takich czyścicieli złych produktów przemiany materii. Czyli jeżeli przemiana w oku jest zła, to jest, można by powiedzieć, coś podobnego do zbierania się kurzy w mieszkaniu. Czyli od czasu do czasu trzeba odkurzyć, od czasu do czasu trzeba przetrzeć i to, tym czymś, tym odkurzaczem i tą szmatką są właśnie tak zwane antyoksydanty czy też antyutleniacze, czyli takie substancje, które mogą zneutralizować produkty złych przemian chemicznych w oku.
Bardzo dobra definicja przeciwutleniaczy, bo wiem, że wiele osób ma problem, żeby zrozumieć, co to jest, bo dużo się o tym mówi, a tutaj bardzo dobra definicja padła.
I dlatego no, tymi przeciwutleniaczami takimi, które zyskały jakby no, ogromną popularność i ogromne znaczenie również w przemyśle farmaceutycznym i w suplementach, jest luteina i zeaksantyna. To są takie dwa antyoksydanty, które właściwie we wszystkich suplementach tabletkowych są dostępne. I ich rola jest taka, że po pierwsze oko zawiera je w swojej strukturze normalnie, czyli to jest składnik naszego procesu chemicznego, tak jak żeśmy mówili, procesu chemicznego wewnątrz oka. I ten proces chemiczny no, można pod jak gdyby trzymywać, tak samo jak na przykład jedziemy na stację benzynową, silnika nie wymieniamy i nalewamy lepszej benzyny, na przykład tam, nie wiem, Werwy dziewięćdziesiąt osiem. I to jest taka lepsza benzyna, czyli te antyoksydanty, które dostarczamy do środka oka, to jest lepsza benzyna. One niczego nie leczą, bo większość ludzi myśli, że coś wyleczą, niczego nie wyleczą. Natomiast łatwiej dzięki temu oko może spełniać tą swoją chemiczną rolę. I do tych właśnie antyoksydantów, które możemy sobie sami dostarczyć, no to są wszystkie rośliny zielone. Czyli jarmuż, który ma najwięcej, yy, największą zawartość luteiny, brokuły, szpinak. To wszystko yy, w różnych postaciach ma za zadanie, no, żeby ten wzrok yy, tam lepiej działał. Wystarczy około tam sześć miligramów na dobę, żeby to yy, była dawka dzienna. Tak jak ktoś tam zaobserwuje w tych suplementach, no to to są dawki dwadzieścia miligramów, czasami jeszcze większe. Natomiast no, wszystko trzeba przyjmować ze zdrowym rozsądkiem.
Mam jeszcze pytanie o badania kontrolne. Czy powinniśmy wykonywać jakieś badania, nie wiem, raz w roku? Czy, czy w ogóle są jakieś konieczne, jeżeli nie mamy problemów ze wzrokiem? Czy w ogóle nie musimy odwiedzać okulisty, jeśli nic się nie dzieje?
To już ustaliła dawno Światowa Organizacja Zdrowia, czyli W H O, że człowiek, no jeżeli nie ma kłopotów do czterdziestego roku życia, raz na dwa lata powinien odwiedzić okulistę. Jeżeli ma w rodzinie natomiast choroby oczne, i te choroby oczne to mam na myśli jaskrę, to wtedy musi się sobą zainteresować dużo wcześniej, w okolicach trzydziestego, trzydziestego piątego roku życia i musi przejść taki y, zestaw badań, które stwierdzą, czy ma predyspozycję do jaskry, czy nie ma, bo jaskrę niekoniecznie trzeba w stu procentach odziedziczyć i ją potem mieć w życiu. Czyli no, jeżeli jestem zdrowy, nie potrzebuję okularów, to tak naprawdę raz na dwa lata to świat i ludzie. Jeżeli mam kogoś w rodzinie z chorobą oczną, jaskra, odwarstwienie siatkówki, jakąś chorobę genetyczną, która tam gdzieś jest też, bo są różne choroby oczne, też genetyczne, ale to z reguły ktoś wie, że na przykład zawsze w naszej rodzinie ktoś nie widział na lewe oko. Są takie całe rodziny. No to też musi wcześniej się pokazać. Po czterdziestym roku życia właściwie co roku się badamy, raz na rok. Natomiast no, w okolicach sześćdziesiątego, sześćdziesiątego piątego roku życia to raz na pół roku.
Chciałam jeszcze zapytać o okulary przeciwsłoneczne, bo dużo się mówi o tym, że powinno się kupować je u optyka i ja wiem dlaczego, ale chciałabym, żeby tutaj doktor powiedział, dlaczego trzeba uważać, jakie okulary kupujemy.
Kupując okulary słoneczne gdzie indziej, po prostu nie mamy gwarancji wykonania okularów. A gwarancja wykonania okularów to jest to, że jeżeli ja kupuję ten okular z jakimś tam certyfikatem, to wiem, że zostały zastosowane filtry przeciwsłoneczne w takiej i w takiej ilości. W związku z tym te okulary chronią moje oko w ten sposób, a nie inny. Natomiast jeżeli y, Jest to prosty sposób wykonania okularów, którym może ktoś na przykład pomalować na ciemno zwykłą szybę, no to wtedy nie ma żadnej ochrony przeciw promieniowaniu ultrafioletowemu.
I to jest tak, że szkodzą, e, mogą zaszkodzić takie okulary bez certyfikatu, dlatego że oko u-, uważa, że jest chronione, jeszcze się otwiera, tak? To prawda? Bo tak często o tym słyszę, że...
Czy człowiek uważa, że jest chroniony?
Mhm. A oko też, e, jakby się otwiera?
To znaczy to, to jest w ten sposób, że wiadomo, że źrenica reaguje na światło, czyli jeżeli jest duża ilość światła, źrenica się zwęża, blokując dostęp światła do siatkówki, która może ulec uszkodzeniu. Jeżeli zakładam okulary przeciwsłoneczne, wtedy oko jest jak gdyby w nienaturalnym cieniu, czyli jest sygnał, który odbiera, że jest ciemno, w związku z tym rozszerzam źrenicę. Jeżeli na przodzie nie mam ochrony, to rzeczywiście większa ilość światła wpada przez oko, gdy nosimy okulary przeciwsłoneczne.
I to jest też szkodliwe, jeżeli...
I, I to jest właśnie to szkodliwe. Jeżeli tutaj ja mam złudzenie, że jest bezpiecznie.
Dobrze, i przez cały rok nosimy, kiedy jest słońce, nosimy okulary przeciwsłoneczne.
Tak jest.
Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.